Hej, cześć, witajcie w następnym odcinku z gry StarCraft dwa Legacy of the Void Zerg Edition. Unsealing the Past. Y, to jest ta misja, co trzeba eskortować y, tego monolita, z tego co pamiętam. I gramy tu właśnie przeciwko Zergom. I tak myślałem właśnie
Odmiana ultraliska gotowa do wzmocnienia.
Torask. Torask i szczerze myślę Monarch Blade. Tak. dwadzieścia splash damage, to będzie dobre na zerglingi. Mhm. Mhm, to może być dobre. Jeżeli chodzi o mutaliski, to wydaje mi się yy, Vicious Glaive i Vicious Glaive i, i Broodlord. Yy, ty, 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 ty. To chyba nic nie muszę zmieniać. Znaczy, tu może Lurker. To jedyny wybór, który mógłbym zmienić. Mm, tu może być Wild Mutation, bo w ostatnim odcinku się dowiedzieliśmy, że jest bardzo dobry. Mm, Ability Efficiency byłoby albo Infest Broodlings. Szczerze powiedziawszy, mogę iść Chain Reaction. Chain Reaction Fury. I tak. I myślę, że to może być dobre rozwiązanie. Dobra. Ciekawe, co dzisiaj odblokujemy za jednostkę. Jestem ciekaw. No tu musimy doprowadzić monolita.
Musimy dopilnować, żeby cel przetrwał. Nie zostawiać go bez obrony.
Prawda.
Zlokalizowano zdziczałych rządców szczepu.
Ciekawe.
Ruszajmy!
Dostaję zmechanizowane Broodlordy? Uuu. Interesting.
Królowo, w tej jaskini jest więcej zerglingów.
No widzę, że jest więcej zerglingów. Ale skoro na start dostaję Broodlordy, to powiem wam, podobuje mnie się to. Nie będę musiał na start robić za dużo ich. Ok. <laughs> Ciekawie to wygląda. Te zerglingi są z-, zbyt O P. Same hydraliski nie aż tak. Zerglingi. Pyk. Pyk. Eksploduj. Dobra. I ten chyba więcej nie zespawnuje. Z tego co pamiętam. Tylko dwa hydraliski spawnuje i tyle. Piu. Piu. No jakbyśmy mieli kolosy, nie? Można by tak to ująć. Jak widziałem brutaliski, znaczy... Myślałem brutaliski...
Isza, umieść tu wylęgarnię.
E, broodlordy.
Potrzebny mi rój.
Broodlordy. Ultraliski.
Dotarliśmy do celu. Zaczynajmy.
Broodlordy, ultraliski.
O co chodzi?
I mutaliski.
Przygotować oddziały. Musimy bronić celu przed wrogiem.
E, tak, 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 tak.
Streszczaj się. Tak?
Okej. A tak, yy, yy, potrzebuję. Tak, o.
To niewykonalne.
Może to niewykonalne.
Bronić celu do ostatniej kropli krwi. Bić jutro, zabij dziś.
Dobrze.
Odważnie.
Uwielbiam, powiem wam, yy,
Nasze wojska są atakowane. Moje poszukiwania trwają.
White Mutation. <laughs>
O co chodzi? Zaszłam tak daleko.
Przydatny bardzo.
Ruszajmy! Zabij dziś.
Przydałoby się coś, czym mógłbym
Jest.
skakać <laughs> na klify. Będąc szczerym. E, tak, tak, tak.
Twoja królowa słucha.
Bo niestety nie wziąłem u Kerrigan.
Streszczaj się. Zamieniam się w słuch.
W sumie mogę jednego zerglinga zrobić.
Mów, czego chcesz.
<laughs>
Odważnie.
Bardzo dobrze. Cel powinien być już bezpieczny.
Ok.
Trwają. Tak?
Bardzo fajnie, bardzo fajnie, to mi się podoba.
Twoja królowa słucha.
Kerrigan tankuje.
Streszczaj się. Moje poszukiwania trwają.
Obrażenia.
Tak?
Broodlordy
Nasze wojska są atakowane.
Musimy dopilnować, żeby cel przetrwał. Nie zostawiać go bez obrony.
zrzucają. Dobra, tak, tak, możemy więcej was tu.
Powij więcej nadrządców.
Więcej nadrządców, potrzebuję więcej, więcej ciebie.
Mów, czego chcesz.
Okej.
Mutacja zakończona.
Tak, y, was w pierwszej grupie.
O co chodzi? Zamieniam się w słuch.
Trochę musiałem.
Jedna zniszczona.
Powinniśmy bronić się wszystkimi dostępnymi siłami.
Mówisz.
Potrzebuję odpowiedzi.
Uuu.
Co masz? Mów. O co chodzi?
Dobra, y, potrzebujemy
Nasi sojusznicy walczą. Nasze wojska są atakowane.
mutalisków.
Potrzebuję odpowiedzi.
Możemy cię zostawić na chwilę, żebyś tutaj, żeby cię gryzły. To, to
Twoja królowa...
Mutacja zakończona.
spowolni progres,
Powij więcej nadrządców.
w jakim będziesz się poruszał. Dobra, tak możemy, tak możemy.
Nasi sojusznicy walczą.
Ok.
Tak?
Ale przydałoby się już chyba do ciebie wrócić.
Moje poszukiwania trwają. Odważnie.
Ok.
Zaszłam tak da...
Dobra.
Mów, czego chcesz. Potrzebuję odpowiedzi.
Yy...
Co masz zabić jutro? Zabij dziś. Od teraz cel musi radzić sobie sam. Twoja królowa...
Okej.
Królowo, Protosi zbierali próbki biologiczne. Trzymają je w tych komorach hibernacyjnych.
Zniszczymy komory i jak się uda, zbierzemy biomaterię.
Dobra, dobra, dobra. Yy...
Mamy za mało wespanu.
O.
Skupić się na pozycjach wokół celu. Twoja królowa słucha. Tak? Potrzebuję.
Aj, dobra.
Streszczaj się. Wyczuwam twój... O co chodzi? Mów. Moje... Zamieniam się w słuch.
Tak.
Mów, czego chcesz.
Tak. Ty tu.
Twoja królowa słucha. Tak?
Mamy za mało wespanów.
Cały czas
Mów.
do przodu.
Zaszłam tak daleko. Jestem rojem.
Chcemy to. Ten monolit wyruszył.
Co masz? O co chodzi?
Mm, potrzebujemy
Mamy za mało wespanów.
trochę zerglingów. Tak. Ciebie możemy tutaj wysłać.
Nasze wojska są atakowane.
Mój. Mów. Mów, twoja królowa.
Tak.
O co chodzi?
Ajajajajajajaj.
O co chodzi?
Ajajaj.
Twoja królowa.
Powinniśmy bronić się wszystkimi dostępnymi siłami.
Streszczaj się.
Potrzebuję więcej zerglingów.
Z tego gniazda mogą od razu wykluć się tępiciele.
Dobrze. Przydadzą mi się dodatkowe siły.
Dobrze.
Odważnie. Mów, czego chcesz.
Okej.
O co chodzi? Co masz? Streszczaj się. Tak?
Dobrze, dobrze.
Nasze wojska są atakowane.
Zaszłam tak daleko.
Potrzebuję więcej zerglingów.
Zamieniam się w słuch. Moje poszukiwania trwają. Mów. Odważnie.
Cały czas.
Musimy się wycofać i bronić!
Cały czas do przodu.
Mów, czego chcesz. Potrzebuję odpowiedzi. O co chodzi?
Aj. Mm. Mm. Mm, tak, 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 tak. Tak, tak.
Powinniśmy bronić się wszystkimi dostępnymi siłami. Z tego gniazda mogą od razu wykluć się tępiciele.
Dobrze. Przydadzą mi się dodatkowe siły.
Dobra.
O co chodzi?
Tak. Tak.
Zaszłam tak daleko. Mów. Twoja królowa słucha.
Do przodu, do przodu. Tak.
Tak?
Zerglingi.
Streszczaj się. Co masz zabić jutro? Zabij dziś.
Okej.
Moje po... O co chodzi?
Dobra.
Potrzebuję odpowiedzi. Zamieniam się w mów.
White mutation.
Odwa...
Tak.
Tak? Mów, czego chcesz.
Streszczaj.
Musimy się wycofać i bronić!
Dobrze, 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 dobrze.
O co chodzi? Mów.
Yy, yy, największy problem jest taki, że za chwilę mnie pewnie zaatakują.
Cel został zabezpieczony. Zamieniam się w słuch. Twoja królowa słucha.
I...
Co masz za... Mów, czego chcesz.
A, to mi powinno dać więcej... Więcej Broodlordów, zgaduję.
Tak, jest tu dużo biomaterii. Nasze wojska są atakowane.
Tak, tak.
I tak?
Też tak myślę.
Powij więcej nadrządców.
Przygotować oddziały. Musimy bronić celu przed wrogiem.
Dobra.
Twoja królowa słucha. Za...
Powij więcej nadrządców.
Mam nadzieję, że się wyleczy.
Mów, czego chcesz.
<laughs>
Odważnie. Mów. Moje poszukiwania trwają.
Aj, już idzie. Nie widzi mi się to zbytnio.
Co masz zrobić jutro? Zamieniam się.
Prawie skończyliśmy.
Dobra, potrzebujemy
Twoja królowa słucha.
zergoli.
Królowo, w tej jaskini jest więcej zerglingów. Zabij wszystkich.
Dobra, tak.
Odważnie. Twoja królowa słucha. Potrzebuję odpowiedzi.
Tak.
Nasze wojska są atakowane.
Aj.
Nasze wojska są atakowane.
Największy problem jest właśnie...
Powinniśmy bronić się wszystkimi dostępnymi siłami.
Dobra, yy... to, że poszłem na prawo, to był zły pomysł. Ale to, że odblokowałem tu po lewo, to było dobre. Możemy zrobić tak, że
Wojska są atakowane.
Przygotować oddziały. Musimy bronić celu przed wrogiem.
Powij więcej nadrządców.
nadrządców.
Królowo, w tej jaskini jest więcej zerglingów. Zabij wszystkich.
Tak, możemy.
Nadrządców.
Potrzebuję od... O co chodzi? Moje poszukiwania trwają.
Tak.
Streszczaj się. Jestem...
Prawie skończyliśmy.
Teraz mam
Co masz zrobić jutro? Twoja królowa słucha.
trochę bardziej otwartą dłoń tutaj.
Tak? O co chodzi?
Jakkolwiek by to nie ująć.
Jestem mów. Zamieniam się w słuch. Zaszłam tak daleko.
Nasze wojska są atakowane.
<laughs> Dobra.
Odważnie.
Yy, wiecie co? Nie martwi mnie utrata Kerrigan. Martwi mnie utrata tych Broodlordów bardziej.
Tak?
Bo możemy to troszkę inaczej zrobić.
Co masz zabić jutro? Zabij dziś.
Nasze wojska są atakowane.
Um,
Nasze wojska są atakowane.
może?
Nasze wojska są atakowane.
Nasi sojusznicy walczą.
Tak?
I...
Twoja królowa słucha.
Nasze wojska są atakowane.
Znaczy...
Mów, czego chcesz.
Zniszczyłem... Zniszczyłem, co potrzebowałem zniszczyć, nie?
Nasze wojska są atakowane. Nasi sojusznicy walczą.
Tylko że straciłem troszkę Broodlordów przez to.
Moje poszukiwania trwają. Tak? Twoja królowa słucha.
Mógłbym dać mu chwilę, żeby się sam pobawił, na przykład.
Jestem rojem. Mów.
E, ale
Potrzebuję odpowiedzi.
nie wiem, czy Ultralisk to
Nasze wojska są atakują naszą bazę.
Zaszłam tak daleko.
dobra zabawka.
Nasze wojska są atakowane.
Twoja królowa słucha. Jestem rojem.
<laughs> Nie jest to idealny moment na atakowanie mojej bazy.
Mów, czego chcesz.
Mm.
Mów.
Nie lubię tej misji, powiem wam.
Potrzebuję odpowiedzi.
<laughs> Dobra.
Co masz zabić jutro? Zabij dziś.
Zajął się tym. Zajął się tym, to możemy... Możemy coś tu podziałać.
Za mało minerałów.
Nie mam po co tego rozprzestrzeniać tak naprawdę. Okej.
Tak.
Mów.
Wy, wy do tyłu.
To już ostatnia komora hibernacyjna. Słucha.
Tak. Znowu mnie atakują?
Potrzebuję. Mów.
Serio?
Nasze wojska są atakowane.
Serio. Za szybko ta misja się dzieje. Wydaje mi się, że jak gra się normalnie protosami, to ta misja inaczej idzie.
Wojska atakują naszą bazę. Nasze wojska są atakowane.
Stoisz mi na drodze. Potrzebuję odpowiedzi. Żadnej litości. O co chodzi?
Tak.
Nasi sojusznicy walczą.
Streszczaj się. Jestem...
Dobra.
Powinniśmy bronić się wszystkimi dostępnymi siłami.
Zaszłam tak daleko.
Nasze wojska są atakowane.
Potrzebuję odpowiedzi. Wybić wszystkich.
Tak możemy zrobić.
Co masz zabić jutro, zabij dziś.
Nasze wojska są atakowane.
Ale nie tak. Co, co inaczej poszło? Wiem, że w tym momencie
Twoja królowa. Zamieniam się w słuch.
Nasze wojska są atakowane. Nasze wojska są atakowane.
musimy
Atakują naszą bazę.
Moje poszukiwania trwają.
lekko inne podejście zrobić.
Mów. Twoja królowa słucha.
Tak.
Odważnie.
Dobra.
Tak. Zamieniam się w słuch. Jestem rojem.
E,
Oto na co zasługujesz. Moje poszukiwania.
Za mało minerałów. Za mało minerałów.
zróbmy tak.
Streszczaj się.
Ty zostaw.
Co masz zabić jutro?
Okej. <laughs>
Nasze wojska są atakowane. Nasi sojusznicy walczą.
To już ostatnia komora hibernacyjna.
Dobra.
Zamieniam się w słuch. Co masz zabić jutro? Za...
E, wy tutaj, wy tutaj. Tak.
Mów.
Uuu.
Powinniśmy bronić się wszystkimi dostępnymi siłami.
Jakby to zrobić? Bo nie mogę
Nasze wojska
w sumie.
Tro, troszkę dalej. Jak już tu się obroniłem, nie?
Nasze robotnice są atakowane.
Yy, troszkę, troszkę.
Nasi sojusznicy walczą.
Tak, o. Można by to dać.
Twoja królowa tak?
Kerrigan, nie pomagaj. Bo ty tylko psujesz plan mój.
Za mało minerałów.
Tu musimy pomału, pomału.
Nasze wojska są atakowane.
Zaczyna się walka. Potrzebuję odpowiedzi.
Nasi sojusznicy walczą.
Musimy wyeliminować hydraliski. Jak to zrobimy, możemy to przeatakować.
Nasze wojska są atakowane.
To już ostatnia komora hibernacyjna. Zamieniam się w słuch.
Ok.
Jestem rojem.
Nasi sojusznicy, nasze wojska są atakowane.
Nasze walczą. Co masz zabić jutro, zabij dziś.
Armia.
Zamieniam się w słuch.
Armia Broodlordów. Mogę
Pobij więcej nadrządców.
trochę.
Streszczaj się.
Nasze wojska są atakowane.
Dobra.
Tak?
Nasze wojska są atakowane.
Co masz zabić jutro, zabij dziś.
Tak.
Powinniśmy bronić się wszystkimi dostępnymi siłami.
Atakowane.
I bronimy się, próbujemy przynajmniej. Próbujemy, ale nie mamy... Yy, nie mamy niczego, co atakuje powietrze teraz. Bijaj! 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 Dobra. <laughs> Udało się. Yy,
Świetnie. Cel jest bezpieczny.
hydraliski zrobimy.
Nasze wojska są atakowane.
Tak.
Jesteśmy niezliczeni.
Tak. Nie wiem, mogę
Za mało minerałów. Za mało minerałów.
niby tutaj trochę wysłać.
Twoja królowa słucha. Skupić się na pozycjach wokół celu. Moje poszukiwania trwają.
I...
Streszczaj się.
Nasze wojska są atakowane.
Dobra.
Atakują naszą Za mało minerałów.
Wiem, że tam atakują naszą bazę.
Potrzebuję odpowiedzi.
Ostrzeżenie! Twoje siły zbliżają się do bazy wroga.
Oto na co zasługujesz.
Dobrze.
Moje poszukiwania trwają. Zamieniam się w...
Za mało minerałów.
Musimy się przebić przez tą lokację.
Została jeszcze jedna.
Co masz zabić jutro? Zabij dziś. Zamieniam się w słuch. Jestem rojem.
Y, ciebie nie. <laughs>
Mów.
Za mało minerałów. Nasze wojska są atakowane.
Nie wiem, czy hydraliski to dobry wybór.
Moje poszukiwania trwają.
Robię je, bo nie mam zbytnio wyboru.
Jestem rojem.
Nasze wojska są atakowane.
Zamieniam się w słuch.
E, Bruta, Broodlordy to dobra jednostka.
Moje poszukiwania trwają, tak?
Jak mają jakiś support.
Zamieniam się w słuch.
Jak tak, to nie.
Co masz zabić jutro? Zabij dziś.
Okej.
Twoja król.
Mm. Możemy te
Za mało minerałów.
Odważnie.
Mutacja zakończona.
mutaliski.
Nasze wojska są atakowane. Mutacja zakończona.
Moje poszukiwania trwają.
Potrzebujemy na pewno ciebie wyeliminować.
Tak? Twoja król, streszczaj się. Mów, czego chcesz.
Tak możemy zrobić.
Jestem rojem.
Ciebie możemy myknąć.
Co masz zabić jutro? Mów, czego chcesz.
Iu, iu. No trudno.
Mamy za mało wespanów.
Już mamy posiłki.
Nasze wojska są atakowane.
To chyba już powinno być dobrze. <laughs> No i powiem wam, było co na tej misji. Prosta to ona nie była. To dlatego, że po prostu musimy działać strasznie czasowo tutaj. No i dwa gazy na start to trochę mało. Tak mi się wydaje.
Wróciła.
Ale nic. Następnej misji nie robię w dzisiejszym odcinku, bo coś czuję, że może być dość długa, patrząc na to, co tu się działo. Ale, ale wydaje mi się, że Broodlordy i Mutaliski to mogą być dobre rozwiązanie. Ale Vipery też to nie będzie zły wybór. Tylko że Vipery, Vipery to bardziej tak versus Protoss i Terran, tak myślę. Bo mają mniej jednostek zadających więcej obrażeń.
Zergi to taki bardziej swarm. Jeżeli rozumiecie, o co mi chodzi, nie? Ale dobra. To by było na tyle w następnej misji. Nie Waking the Ancients. Nie pamiętam. Yy, coś tam z Cybrosem. Także cześć, miłego dnia i bye bye.